Cześć, witajcie.
Cześć, dzisiaj chcielibyśmy zaprosić Was na warsztat tantrycznej pracy z ciałem
Warsztat, ponieważ nie będzie to typowy kurs masażu, dlatego że zajmiemy się nie tylko tą stroną technicznej pracy z naszym ciałem, technik masażowych, ale przede wszystkim zajmiemy się także pracą energetyczną.
i zaopiekowaniem się Wami całościowo. W sensie Wy będziecie opiekować się sobą, tak żebyście Wy byli zadbani.
A my będziemy Was prowadzić w tym procesie i podzieliliśmy ten warsztat na takie trzy kolejne moduły, dlatego że chcemy, żeby ta praca po pierwsze była wykonana na warsztacie, ale po drugie miała szansę zaistnieć w Waszych domach, żebyście mieli czas na taką własną praktykę.
I stanowią one kontinuum, czyli po pierwszym module mamy drugi, po drugim trzeci i ważne jest, że na kolejne moduły możemy zapisać się po skończeniu wcześniejszych. Na module pierwszym skupimy się na uważnym dotyku, ponieważ jest on kluczowy chyba w pracy tantrycznej, ponieważ zaczynamy pracować tutaj z subtelnościami.
My bardzo często w tym świecie idziemy tak progresywnie, chcemy więcej, chcemy bardziej, chcemy mocniej. No i za chwilę okazuje się, że te bodźce, które mamy już do pewnego poziomu, przestają nam wystarczać, przestają nas cieszyć i zaczynamy szukać czegoś więcej. Pytanie tylko, gdzie jest ta granica.
Dlatego też będziemy ograniczać te agresywne bodźce i będziemy starali się wrócić do korzeni, do tego, co delikatne, do tego, co pierwotne i do czego chyba zostaliśmy stworzeni.
To, co jest też ważne, przepraszam, wtrącę, bo każdy z nas może tego doświadczać, tylko czasem po prostu o tym zapomnieliśmy.
I tutaj już zaczniemy trochę pracę z nagością, bo tak jak mówiliśmy, opiekujemy się całym ciałem, więc jakby jest to nieuniknione.
I to wejście w taką pracę z nagością będzie miało też swoją kontynuację w postaci tych pierwszych technik masażu tantrycznego, <clears throat> przepraszam, czyli jak nauczyć się prowadzić tą energię w ciele. Temu poświęcimy pierwszy moduł.
Na drugim module zajmiemy się pracą z systemami energetycznymi yin-yang, czyli z energią żeńską, energią męską. Jest to o tyle istotne, że nie jest tak, że będąc mężczyzną czy kobietą masz w sobie tylko energię męską albo żeńską. My mamy w sobie obie te energie w różnych proporcjach, ale my jesteśmy kompilacją tych dwóch energii, czego często wiele osób, wielu z Was nie ma świadomości.
I na tym module drugim pójdziemy już także krok dalej w tej pracy z ciałem i poświęcimy czas pracy z joni, z lingamem, jak zaopiekować się swoim ciałem, czyli tymi częściami także intymnymi, niejednokrotnie skrywanymi, jak przyłączyć te nasze części do całości naszego ciała, do całości tego, czym jesteśmy, ale także w jaki sposób zaopiekować się tymi częściami siebie, ale drugiej osoby, swojego partnera, swojej partnerki.
I jak zrobić to w sposób czuły, jak podejść czule do swoich miejsc intymnych, ponieważ też lubimy się tak agresywnie bodźcować, natomiast nie o to tutaj chodzi.
Na module trzecim poszerzymy już sobie troszeczkę tą pracę i pójdziemy w kierunku multiorgazmiczności, do której tak naprawdę wszyscy jesteśmy stworzeni, no tylko właśnie nie mamy tych umiejętności, bo nikt nigdy nas tego nie uczył. No a my zdobywając tą wiedzę o swojej seksualności od kolegów i z filmów na różnych portalach internetowych, czerpiemy tą wiedzę w sposób taki niepełny. A my będziemy się uczyć, jak tą multiorgazmiczność możemy wskrzesić w sobie i wykorzystać tą energię seksualną do puszczenia jej w obieg na całe swoje ciało.
Przy czym należy dodać, że multiorgazmiczność to nie jest jakieś magiczne określenie czy słowo, tylko to jest po prostu puszczenie tej energii w obieg przez całe ciało i odczuwanie tej energii, tej radości, tej przyjemności w całym swoim ciele.
Czyli po prostu nazywamy to byciem w takim przepływie. I jeszcze jednym elementem, który dołożymy na tym module trzecim, to już będzie praca z anusem, z trzecią komnatą, żeby już faktycznie całe nasze ciało było zaopiekowane i żeby całości tej fizycznej części nas poświęcić uwagę.
I na tych warsztatach skupimy się nad tym, żebyście przede wszystkim poczuli nie tylko na narzędziach, na technikach, ale też na czuciu, bo to jest istotne, bo jeżeli poczujemy, to
To to zostaje z nami, nie? Teraz takie informacje techniczne. Każdy moduł to są 2 dni warsztatowe, sobota i niedziela. Pracujemy w godzinach od 10 do 18.
pracujemy w grupach sześcioosobowych, a właściwie trzyparowych.
I teraz zapraszamy Was zarówno jako pary, jeżeli jesteście parą, ale zapraszamy Ciebie również, jeżeli jesteś singlem, bo w te pary po prostu na miejscu będziemy się dobierać. To już nasza w tym głowa, żebyśmy tak zorganizowali ten warsztat, żeby było do pary.
Dlatego też musicie mieć w sobie gotowość pracy z drugą osobą.
Zapraszamy Was też do kontaktu osobistego, dlatego nie umożliwialiśmy zapisu na ten warsztat przez stronę internetową. Tam oczywiście znajdziecie wszystkie informacje, dokładny opis, co jest na którym module. Zapraszamy, odsyłamy. Natomiast, żeby już faktycznie na ten warsztat się zapisać, zapraszamy Was do wysłania do nas wiadomości, zadzwonienia do nas, bo tylko w ten sposób na ten warsztat możecie się zapisać.
I ja jeszcze tylko dodam, że jest to warsztat koedukacyjny, czyli zapraszamy kobiety, mężczyzn, Jakby płeć czy orientacja seksualna nie mają tutaj znaczenia, bo znaczenie w tantrze ma to, że jesteś po prostu istotą i naprzeciw ciebie stoi druga istota.
Więc Ciebie, druga istoto, która stoisz po drugiej stronie tego ekranu, zapraszamy i do zobaczenia na Flow Body w warsztatach tantrycznej pracy z ciałem.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Cześć!